Siema, siema, Dał Gotowski, Warszawa, Cebur, 23 rok, ty który? Kurwa, się. Słońce wali, też nie pada. Co to jest mokę? Dało kurwa godzin. Nie, całą noc do 11 padało. Co filmu nie mogą zrobić. Tak, będzie za 12 będzie. Więc proszę. No chyba filmy tam sobie ba stały mi. Tak, chyba filmy zrobimy. Trochę na górze. Dom byłem, kraj jak sypał. Ja skoro ochotę, chory byłem. Co to mokę jest? Dobra. To jest. To mój placek mój jest, proszę. Kto tam mi kupił? Co to mokres? Kurwa, co? O, o, te tasy były. Tasy, patrz, co to mokres? O, ta czego ile godzin? 3, 4 godziny. 3 minuty. To są bloki. Ja sobie bloka żyjemy. I plus pałacu żyję. O. Mam pałace. Dom też chyba mam. I tutaj żyję. I bloku też żyję. O. Kurwa żyję. No dobra, czekaj chyba będę. Dwa. Czekaj. Kręć, kręć, kręć jak stare. Kręć kurwa, stary, daj. Daj, daj wódkę. Daj się kurwa tutaj. Na bok. I jak będę dała, to ona będzie stara, stary. Stary to chyba raczej. O, uwaga, woda leci. Jak spada? O kurwa. Kręcę też kurwa. Kurwa tylko. O tak, kurwa, teraz, patrzę kurwa, albo chustki kurwa kupić. Dobre, grube. No są takie. Jak już dzisiaj nie będzie padać, dzisiaj nie będzie. To muszę, jak godziny będzie padać, muszę. 11, 12, 13, 14. Ja mogę gorzej niż nocy. O. Patrzę kurwa, te patrzę telefon, jak godziny będzie padać. Miałem pisać lepiej, ważę sobie. Ja nie będę dwa desku, ale nie lubię bardzo. Nie lubię desku. Kurwa, z takiej mogi desku. Przecież mogę kurwa, jak ten idiota. Kurwa. Czekaj. Okej, tak, gazu damy, gazu. Czekaj. Kurwa, dawaj. 100 na godzinę, kurwa, jedzie, tasuje. I zapierdala. <laughs> Tak, drogi do góry, bo 100 było. S mam. Też mam, o. Bo taki pijany byłem, na stand-up byłem. Esa posła. Szkoda, że facet sam dzisiaj. To jest koniec, saj, to ma pecha ma. O ten dzień, kurwa, jak ten debil chodzi do szkoły. Dzisiaj, no, 3 godziny. Kurwa. Czekamy. 3 godziny, 3 minuty, tam ile godzin tam. Jakby 13, o. Wtedy tutaj będziemy. 13. Równo. Jest ta 12 będzie. Tu ja. No czy kurwa, lutami to życiu. Już nie pada już. Bo tutaj padało, ta strona. Cały dzień pada i nuda. Bo kurde.
O, ten teren tak kupię. Ten cały teren tylko bloku. I teraz dobra, o, i to. Ten tutaj, o. Ten teren cały. Będzie paniki, ten to. Chyba teren są. O, z Ursynów. Całe robi to moje miasto. Myślę, na staro. A jak skala ci. Tak sądzę, tak. Kurwa. O no, chodnik bardzo nowy. Lewy jest. W tym roku tam mamy. Jest, tyle lat poszło już. Jest. Od 98 to teraz. Ja pierdolę. Ja tyle lat żyję już. Ja jak? To jest pytanie. Blisko, nie wiem, iść mogę. Mogę na rondo iść mogę, tam tylko bloków. Może. Ale kebab to jest, kurwa. Dalej żyjemy! Ha, kurwa, Polska żyje. Dalej jest, jak? Tyle poszło. Kurwa, chodź. O. Ten grad. No. Taka też będzie. Polaki to są. No łeb. Mają. Jest, tacy ludzie już. Ale. Koło 100, koło 10. Koło będzie. O, to jest. O, stare bloki stare. Co? To drzew spada to? Jest. O, to może są samochody. Ej, tak góra to tu jest. O, to są śmieci. Zapierdala całą noc. Ej, ludzie, ci spuśćcie, kurwa, jak nowe będzie. W tym roku. <coughs> O, lepiej. Ja pierdolę. Sorry. Taki budynek jest. O, proszę zapierdala znowu. Nie wiem. No i ta fura, ta głupia fura jest. Stara, a co? No i zaraz mój. Teraz to będzie, ludzie. Idziemy na bok, to idziemy. Żeby sobie tutaj super. Idziemy koło bloku tego. I już mamy. Kurwa. To jest stara tu. O jest.
O, to są moje tasy były, moje. Proszę były. Dobra. Maluch chyba jakiś. Jaki to model? Polska Firma. Firma. Nie, nie, nie. Myślałem, że motel byłem moteli. Małe, a to małe. Kurwa małe. Proszę. Moje tasów moi. Było. A chciałby 98, 99. To by samochody by moje były. Takie. <laughs> Tak, czy mały samochód czas, nie tysięcy kurwa. Nie, on nie jest, to już on stary jest. Kurwa, zjebana ma. Całe. Nie, pęku tam też. Kurwa. O, widzicie tu? Kółka ma zjebana ma. <laughs> Haha, to ja nie mogę. Jak to kupili ten? Dało te radę, a nie tak już. To są zjebane? Mało. Dało się zrobić. Koło nowe zrobić, kupić. Taj. O, czas, macie moje, twoje, moje tasy moje. A twoje jakie masz, jakieś macie, jakieś stare, a takie stare. Drugi stary był, tam był dalej, było chyba, a to stare kes. Widziałem. To jest motel taki macie. Polski motel i to coś jedzie samochodem. Tu je. Jak kupi coś dobrego, to może. Chyba koło bloku taki stary, a to taki stary koło bloku. No to będzie, co zostało tutaj kurwa kupił. No kasy nie miał, <laughs> ha na nic. No góra se. Nic, a to. Jakby mały, tak, a to kosztowało około 10 tysięcy, a tak, a to kosztuje teraz. Nie wiem, 60, 2000, 3, 4, nie było. To fokusuje. Tak, tylko na górę, a to założyło. Na, nie wiem, ile lat będzie żyć. Dobra. Jest ten stabi teraz, ciepło całe baso jest. To albo gorzej było. Dzisiaj. O, kurwa, Ursynów. O, a mały, a teraz głoduję samochody są. O, a też nowszy. Boże, jakie auta są kurwa fury. A takiego grada mas. Tego ja nie mogę. Ja nie kupię. Ej, takie by samochody, ja pierdolę, jak kosy by, busy stare. Jest, metro stare, to stare było, co ja. Ja teraz idę do metra, synak nowe. Kurwa, o, kebab. Ej, na kebaba idź możemy. Kasa mam. O, można kupić. No super, kurwa. No to ludzie na dom nie mam, kurwa. Domy teraz. Nie, tego bloki budują, a ludzie w dupie to mają, o. Tyle ludzi jest, kurwa. Ale nie gadam, tyle, leci szybciej. Dobra. Może. Może. Idziemy, chyba leci tu? Kurde. No, idziemy prosto. Co macie tutaj? O.
O, proszę, nowe jakieś tu, nie, to było już. O, sushi. Dużo kupić nie warte, coś już. Lekko. O, kebab king otwarty. Kebab ten królów. A, jutro kupię kebaba. Jest kolejny ten kebabów. O, tu coś budują. O, nie, to sklep jest. Ja chyba sklepu nie sam. Tu mają sklep, nie. I on, nie, nie, ja sklep jakiś nowy jakiś. Ładne, lecę, ładne, nie było, nie działa. Dobra. To. I tak budują. To jest nowe, tu macie też. To są sklepy. Trzeba jest, busy jadą. Nie, to muszą z basanki. I idę dalej prosto. Mój sklep. Lubiłem bardzo. O, chyba pijany być chyba, bo chyba tutaj. O, tutaj byłem. Proszę. Teraz byłem tutaj, pizzy byłem. Ja film zrobiłem. Tutaj. O, tutaj byłem. Wczoraj. Może. O, jest. Ja pierdzielę. O, jeszcze gosy wyjazda i kurwa gosy. A tak, dziura bloków i jad. Wali. No, idziemy dalej. Nie wiem, jeszcze tutaj jest ta praca nowa jakaś. Nowa pizza, jakaś nowa, 19 zł, koło 8 groszy. No, stare masę. O, że mi pisał jaki cybał. Jakiś mi. Proszę teraz. Okej, ale pizza, pizza. Co to? O, drugi bus jedzie. O, to jest Warszawa moja. O, tutaj możesz kupić. Tutaj kościół. Idziemy. A trzy to moje. Okej, to Lego na chyba nie mam. A trzy mogę. No, idziemy prosto do końca i składamy do domu już. Nie, do domu. Żyć, kurwa, nie wiem, koniec. Nie wiem, się słucha. O, dwa filmy zrobiłem. A nie. Te filmy tylko, bo nie wiem, ile. Tylko 15 minut będzie film będzie. Uda się. Za długi. O, a trzy do masy, tak 3 ludzie w roku. Idziemy jak giganty zjemy, kurwa, nie ludzie. To teraz mamy. Jak roboty, żyjemy. Jak robot, kurwa. <laughs> Nie jak teraz. Okej. 3, 2, 1 i na razie!